Mamy to, chłopak, tak jest. Zacząłem blanty palić jako gówniarz jeszcze w szkole. Wtedy już wiedziałem, że ten cały system to pierdolę. Gówniarz lat 12, teraz ma 20, pali nadal, a kopuła ogarnięta z twardymi ziom nie latam. Mimo że to życie to jest jakiś kurwa banał, chwilę łapię jak na zdjęciach, bo mijają mi za szybko na zdjęciach. Pełno szczęścia, a życie jest smutne ponoć, jebie się z głową, nic już nie pomaga, nawet ten psycholog. Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga, trzeba wychillować, ja nie szukam szczęścia w gwiazdach. Palę dla ochłody, bo głowa już jest przegrzana. Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga, trzeba wychillować, ja nie szukam szczęścia w gwiazdach. Palę dla ochłody, bo głowa już jest przegrzana.
Bolało to ma boleć, na razie ziomek jest prosta, nie rozumiesz jak harować. Tatuś zapłacił za studia, czasem się wstydzę zatęsknić, czy bardziej się boję upaść, wcześniej poznałem smak klęski, teraz musi się udać. Ej, blant za blant, auncja dla mnie to już za mała ilość. Pytasz czemu tak palę, zwalam wszystko na to miłość, miłość jak mocny narkotyk, tworzy w bani chaos. Teraz siedzę na dachu bloku, pijąc desperado, ręce zwijam palę, tego sobie nie wyobrażę. Ten kwit zdobywa mi twoją opinię, lekceważy jak się kończy słodka Mary, dzwonię znowu, kręcę bajery, stary co się czepiasz, gdzie ma swoje kurwa maniery, ej.
Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga, trzeba wychillować, ja nie szukam szczęścia w gwiazdach. Palę dla ochłody, bo głowa już jest przegrzana. Palę blanty, które powodują dziury bani, by zapomnieć, jakie to jebane życie jest to bani, by nie myśleć, że i tak wszyscy umieramy sami, a najbliżsi do wbijania noży w plecy mają nawyk. Nie pytaj, co tam u mnie świetnie, jebać dziwki, ja się trzymam całkiem nieźle i nie tracę głów dla cipki, zioło z ziomalami palę zazwyczaj tylko z fifki, a najlepsze mordy dla mnie to są zawsze moi bliscy. Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga, trzeba wychillować, ja nie szukam szczęścia w gwiazdach. Palę dla ochłody, bo głowa już jest przegrzana. Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga, trzeba wychillować, ja nie szukam szczęścia w gwiazdach. Palę dla ochłody, bo głowa już jest przegrzana.
Kręcę, zwijam palę, tego sobie nie wyobrażę. Ten kwit zdobywa mi twoją opinię, lekceważy jak się kończy słodka Mary, dzwonię znowu, kręcę bajery, stary co się czepiasz, gdzie ma swoje kurwa maniery, ej.
Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga. Co tam palisz, młody? Zioma palę blanta, jakie masz powody? Bo w głowie jest miazga.